Komitet Wyborczy Wyborców Anny Wachowskiej-Kucharskiej. Lista numer dziewiętnaście.
Zagłosuję na komitet Anny Wachowskiej-Kucharskiej. Polityka miasta Poznania, jeżeli chodzi o mieszkaniówkę, nie podoba mi się absolutnie. Płaci właścicielom prywatnych kamienic, w których mieszkają obywatele miasta Poznania, którzy powinni być przekwaterowani do kwaterunku, jedenaście milionów rocznie. Za takie pieniądze zostało wybudowane trzy bloki, które mają sto pięć lokali. Nie podoba mi się droga na Naramowice, która jest zakorkowana, rejonizacja, punktacja przedszkoli, która w tym roku była pierwszy raz i narobiła bardzo dużo bałaganu. Rodzicom małych dzieci narobiła mnóstwo kłopotów, a dzisiaj na pasku czytam miejsca w przedszkolach. Ich kandydatów szukają.
Byłem kiedyś mieszkańcem centrum miasta, ulicy Święty Marcin. Kiedyś ta ulica była główną arterią miasta Poznania, a teraz jeżeli tam jadę, to widzę puste chodniki i ciemne okna wszędzie. Jeżeli o mnie chodzi, to wielki czas, żeby zmienić władze miasta Poznania. Będę do Rady Miasta głosować na komitet Anny Wachowskiej-Kucharskiej.
Mają program dla młodych. Potrzeba mieszkań na wynajem, potrzebujemy też wsparcia przy realizacji własnych pomysłów. A po studiach, dla mnie to już niedługo, proponowany jest tańszy bilet na komunikację zbiorową. Ufam im i wierzę, że to są te osoby, które sprawią, że będzie mi się w tym mieście żyło lepiej.
Bo walczą z tym, żeby nie zabudować rataj, które już są zawalone blokami, dlatego że po ponad piętnastu latach panowania w Poznaniu mentalnego wąsa czas go w końcu zgolić i usunąć z urzędu. Kultura, na którą teoretycznie nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy na projekty młodych. Oni chcą o to walczyć. Chcą walczyć o to, żeby odkorkować miasto i o to, żeby nasze dzieci, dzieci młodego pokolenia miały gdzie pójść do przedszkola czy do żłobka za kilka lat, bo nie ma miejsc, ale miejsca są, ale żłobki likwidujemy i szkoły też. Dlatego zagłosuję na komitet wyborczy Anny Wachowskiej-Kucharskiej.
Lista numer dziewiętnaście.